Martyna, razem tworzymy Pogotowie Fryzjerskie.
Weronika. Pogotowie Fryzjerskie.
Kiedy ci włosy krzyczą ratuj, inne salony zero szału. Reanimacji chcesz na głowie, młody kasino pogotowie. Koloryzacja z refleksami, balejaż top na Instagram. Strzyżenie męskie dla nas pestka, zamykamy aż dwudziesta. Yeah, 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 yeah. To najlepszy salon w Siedlcach, yeah, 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 yeah. To najlepszy salon w Siedlcach, nie wiesz, zapamiętaj. Weronika i Martyna na ratunek włosom pierwsze. Fryzury damskie, męskie, pogotowie fryzjerskie. Weronika i Martyna na ratunek włosom pierwsze. Fryzury damskie, męskie, pogotowie fryzjerskie. Weronika i Martyna na ratunek włosom pierwsze. Fryzury damskie, męskie, pogotowie fryzjerskie. Weronika i Martyna na ratunek włosom pierwsze. Fryzury damskie, męskie, pogotowie fryzjerskie.